Kłaniam się nisko, z tej strony Bartek, Chill Out Grillem. Dzisiaj szybki przepis na przepyszne, chrupiące domowe gofry. Nie ma co przedłużać. Co to robi? Mm. Tak to wygląda, przepyszne. Chrupiący gofer, śmietana, dżemior, Kinder Bueno, Lion, dżemik jagodowy, krem czekoladowo-orzechowy. Musicie to zobaczyć, jak to się robi. Zajebiste. Zacznijmy od przygotowania ciasta na gofry. Przesiewamy dwieście pięćdziesiąt gramów mąki pszennej tortowej. Następnie wlewamy dwieście pięćdziesiąt mililitrów zimnego mleka trzy przecinek dwa procent. Jedna łyżka cukru brązowego. Wlatuje jeszcze szczypta soli i jedna płaska łyżeczka proszku do pieczenia. Następnie dodajemy cztery łyżki stołowe oleju rzepakowego. Oddzielamy żółtko od białka. Żółtko wrzucamy do ciasta, natomiast białko za chwilę będziemy ubijać na gęstą pianę. W międzyczasie dodaję jedną łyżeczkę płaską ekstraktu waniliowego do ciasta. Wszystko wstępnie mieszamy i teraz ubijamy wspomniane białko na pianę. Po czym dodamy je do ciasta i łopatką spokojnie wszystko wymieszamy. Zobaczcie, jak ubita, nic nie wyleciało.
Gofrownica dobrze rozgrzana. Mój sprzęt ma tysiąc czterysta watów. Im więcej, tym gofry będą bardziej chrupiące. Za pomocą pędzelka gofrownicę natłuszczam olejem. Uzupełniam brytwany ciastem, zamykam i pieczę przez siedem minut. Aż gofry będą oczywiście chrupiące, jak z nadbałtyckich budek. Po siedmiu minutach tak wyglądają gofry. Zaraz zobaczycie zbliżenie, jakie są piękne, rumiane. Zobaczcie. Cudo świata. Mm, mm, mm. Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu pięknego. Przechodzimy do dodatków. Przede wszystkim dżemik jagodowy o obniżonej zawartości kalorii. Hmm, to jest śmiechu warte, no ale trzeba sobie jakoś ciąć kalorie, żeby nie mieć wyrzutów z sumienia. Oprócz dżemików leci jeszcze krem orzechowy z kawałkami orzechów oraz wiele słodyczy w postaci batonów. Kinder Bueno oraz Lion. Nie zabraknie także cukru pudru oraz owocków w postaci borówki amerykańskiej. Przechodzimy do krojenia batoników, a następnie zaczynamy proces twórczy, czyli składanie gofra. Talerzyk ananaski już na blacie, gofer wleciał, wyjmę jeszcze tylko bitą śmietanę i zaczynamy. Zobaczcie, jak pięknie wygląda, własnoręcznie ubita. Pierwsza warstwa będzie to krem orzechowy, jak wspominałem, z kawałkami orzechów petarda. Na całej długości należy to rozsmarować. Następnie wleci bita śmietana, dżemik jagodowy, kilka borówek, batoniki, a na końcu wszystko posypę obficie cukrem pudrem. Zresztą, co ja tam będę Wam opowiadać, jak wszystko widzicie na załączonym filmiku.
Najważniejsza jest precyzja, skupienie. Wszystkie detale muszą ze sobą współgrać. Wszystko musi na Insta wyglądać pięknie. Dlatego to skupienie na mojej twarzy. Rzucam borówkami, żeby podczas konsumpcji nie spierdzieliły się gdzieś na podłogę. A tak to wbiją się w śmietanę i asekuracja będzie piękna. Jeszcze batoniki dookoła, Kinder Bueno i posypujemy tą piękną. Dzięki za uwagę, zobaczcie jeszcze kilka ujęć. Jeżeli Wam się podobał filmik, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku. No i co? I subskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Elo, piona.